Hej, cześć i czołem! Tym razem krótki filmik o tym, jak przygotować motocykl na wyprawy za pośrednictwem kufrów marki Hepco&Becker, ponieważ jest to marka, z którą od dłuższego czasu mamy kontakt i zawsze ona jest gotowa sprostać naszym nieoczywistym oczekiwaniom. Więc mieliśmy kiedyś Gladiusa. To jest nasz były Gladius, który nas odwiedził dzięki Karolinie, bardzo dziękujemy. I Gladius jest wyposażony w taki fajny system mocowań, który nazywa się Sibow i miękkie kufry, które jak widzicie w bardzo prosty sposób można ze sobą zabrać w podróż. Tutaj do dyspozycji mamy aluminiowe kufry, ale jeżeli byście chcieli, żeby były one z materiału, to też w prosty sposób taką adaptację można wykonać i nawet z Gladiusa zrobić Adventure'a na chwilę. Ale to nie wszystko. Mamy kufry centralne, mamy torby, które możemy przyczepiać sobie do klatek lub gmoli, jak wolicie. Mamy generalnie gmole, osłony metalowe, które chronią motocykl przed ewentualnymi skutkami kolizji, osłony na lampy, centralne stopki, mnóstwo gadżetów, które zawsze przydają się w podróży, a z reguły myślimy o tych, że one nie istnieją i nie da się z tym nic zrobić. Więc zwróćcie uwagę na markę Hepco&Becker, ponieważ ona wychodzi naprzeciw potrzebom motocyklistów. I być może jesteście smutnym motocyklistą, który właśnie kupił sobie sportowy motocykl i nagle stoi przed bardzo trudnym wyzwaniem, jakim jest zabranie czegokolwiek ze sobą w podróż, no poza plecakiem. I tutaj, poza tankbagiem, który wydaje się być oczywistym, jedynym rozwiązaniem, do dyspozycji mamy możliwość zaadoptowania siedzenia pasażera do tego, żeby stało się ono lądowiskiem dla kufra. Już o kufrze może niekoniecznie będziemy musieli dużo gadać, ale zwróćcie uwagę, jak śmieszne jest to rozwiązanie i jak proste i oczywiste wydaje się zrobienie takiego stelaża, który wykorzystuje mocowanie zadupka plastikowego, który tu może być aerodynamiczny albo po prostu kanapy i może być płaskie jak lądowisko i możecie sobie przyczepić dowolną torbę, niekoniecznie kufer, który jest do tego przeznaczony, ale jak już wam ekonomia pozwala, a postrzeganie rzeczywistości również wam nie burzy tego wizerunku GSX-era z czymś takim, to przeznaczony specjalnie do tego mocowania kufer wpisuje się w bryłę sportowego motocykla i robi z niego pojazd, który w bardzo prostym ruchu można zamienić z powrotem na taki, jaki był, a nawet dwuosobowy z powrotem, a dodatkowo pojemność tego kufra zapewnia nam gwarancję tego, że wszystko, co mieliśmy w plecaku, możemy ze sobą zabrać, a może nawet trochę więcej. Dla tych wszystkich, którzy potrzebują tej informacji, to tak wchodzi tu kask. Nie wiem po co, ale ludzie o to pytają, <laughs> więc wchodzi tutaj bez większego trudu. Mam nadzieję, że Was zainteresowała marka Hepco&Becker. Dodatkowo jakość wykonania, trwałość tych rzeczy, bo nasz Klaudiusz już niejedno widział, w niejednego pieca chleb jadł i ma już kolejnego właściciela, który również cieszy się, właścicielkę, która cieszy się z jego użytkowania. Także tyle. Pozdrawiam.